Wykaż, że jeżeli a i b należą do przedziału od 0 do 1 obustronnie otwartego, to zachodzi taka nierówność. Przepiszmy może sobie tę nierówność. I teraz skorzystajmy ze wzoru na zamianę podstaw logarytmu. Może dla tego logarytmu, tak aby otrzymać wszędzie logarytm przy takiej samej podstawie a. To jest 1, no bo a do jakiej potęgi da nam a? No, pierwszej. I teraz może sprowadzimy to do wspólnego mianownika. Zatem musimy podnieść do kwadratu to wyrażenie. Albo może zapiszemy w ten sposób, że kwadrat tutaj będzie to samo. Połączymy te dwa ułamki do takiej postaci. No i teraz moglibyśmy tutaj wymnożyć razy mianownik, ale mamy nierówność. Jeżeli mamy nierówność, to musimy mieć pewność co do znaku tego mianownika, no bo jeżeli mnożymy razy liczbę dodatnią, no to znak nierówności się nie zmieni, a jeżeli mnożymy razy liczbę ujemną, no to znak nierówności zmieni się na odwrotny. W założeniach mamy, że a i b należy do zbioru obustronnie otwartego od 0 do 1. Teraz jak można by przedstawić wykres takiej funkcji? Może na jej podstawie określimy znak. Określimy sobie znak. Teraz tak, a jest z zakresu od 0 do 1, wobec tego wykres tej funkcji wygląda mniej więcej w ten sposób. Jesteśmy w tym przedziale, a tutaj funkcja, wykres w tej funkcji przyjmuje wartości tylko dodatnie, czyli mamy pewność co do znaku tego logarytmu, on na pewno jest większy od zera, to jest wyrażenie dodatnie, więc możemy bez przeszkód sobie to wymnożyć. Zatem mamy większe bądź równe 2 logarytm przy podstawie a z liczby b. Przenieśmy sobie może to wyrażenie na lewo i wtedy utworzy się nam wzór skróconego mnożenia. Może to zapiszemy te wyrażenie sobie tutaj w środku.
No i teraz zwiniemy. No i teraz to wyrażenie, jeżeli dowolne wyrażenie podniesiemy do kwadratu, no to ono zawsze będzie większe bądź równe 0, zatem ta nierówność jest prawdziwa.